To wtedy u władzy jest towarzysz Edward Gierek, widzicie, rozumiecie? Pomożemy. A na tych terenach, na tych terenach życie kwitnie wspaniale, sprawy radomskie i tak dalej. Ale gdzieś osiemdziesiąt pięć kilometrów stąd jest taka mała mieścina, jest około dziesiątego maja, siedemdziesiąty ósmy rok. Emielcin, mała miejscowość. Życie płynie spokojnym rytmem, a na świecie już jest młody człowiek wtedy, taki mały chłopczyk, sobie biega po polach, gdzieś tam mieszka sobie gdzieś tutaj. No i jego nazwisko jest niezwykłe. On się nazywa nieprawdopodobnie. Nawet nie wiem, czy on wie wtedy, jak, jaka jest wibracja tego nazwiska. Ale tu w tym Emilcinie dziesiątego maja siedemdziesiąty ósmy rok dochodzi, wydarza się dziwna rzecz. Dochodzi do dziwnego wydarzenia, do zjawiska, do kontaktu czwartego stopnia. Mówi się trzeciego, ale są informacje niepotwierdzone, że to był również czwartego stopnia. Proszę Państwa, bo jakżebyż inaczej nie zbliżać się do zakończenia pierwszego kosmicznego festiwalu, jakby nie spotkać się z osobą, która do dziś na tych terenach tworzy, działa i jest jak orła cień. I opowie nam troszeczkę o tym. Panie i panowie, pomóżcie przywitać mi Jerzego Orła, kapelusze z głów, z Imielcina, z Emilcina. Ma tą wiedzę, ma tą energię, ma mnóstwo informacji, jest tutaj u nas zaproszony do wykładu Woda paliwem dwudziestego pierwszego wieku, ale ja myślę, że to jest również inny temat. I tak na początku, o, chłopcy to przestawią. I tak na początku, myślę, wprowadziłem ten temat z Emilcina, bo tam jakbyście pojechali do tego Emilcina, to tam jest taki pomnik wystawiony przez Fundację Nautilusa, który upamiętnia to wydarzenie. Ten rolnik, który miał to spotkanie, już nie żyje. Ale Jurek żyje i ma się dobrze. Wtedy był małym chłopcem. I myślę, że dzisiaj troszeczkę usłyszymy, zanim wprowadzimy do tematu. Jurku, prosimy cię, witamy.
Jak zwykle kapelusze z głów. Witam serdecznie wszystkich. Andrzejku, takie przywitanie to mi jeszcze nikt nie sprawił. Tym bardziej kapelusze z głów. Witam, witam. E, zacznijmy może od tego Emilcina. Hmm. Słuchajcie, wyczytał w moich dosłownie dniach historii.
siedemdziesiąty ósmy rok, dziesiątego maja. Wydarzenia nie z tej ziemi. Coś się pojawia, człowiek doświadcza. Pan Wolski spotyka, nawet nie wie kogo. Jakieś takie zielone istotki tam sobie piszczą coś i tak dalej. Zabierają go na to coś, na ten pojazd. On to nazwał forma autobusu, bo od tamtej pory, jak już troszeczkę bliżej poznałem, zastanawia mnie całkiem co innego. Kochani, nie to, co do tej pory wszyscy powtarzają, czy to prawda, czy nieprawda, jakie istoty, z której cywilizacji, nieważne. Moim zdaniem to są podpowiedzi dla naszej cywilizacji po to, żebyśmy z punktu widzenia technicznego mogli to samo osiągnąć. Pan Wolski opowiada dokładnie, jak ten pojazd wyglądał. Wiem, że są tacy ludzi, ludzie i mają takie zdolności, którzy na podstawie oglądania, słuchania potrafią różne rzeczy odtworzyć. Mają takie zdolności. Słuchajcie, ile, ile jest przypadków w naszym kraju tylko i wyłącznie z kontaktów, obserwacji. Wszyscy się zastanawiamy skąd, co i tak dalej, i tak dalej, a nie zadajemy tego głównego pytania, o którym heh, powinniśmy najpierw zapytać, żeby nam było tutaj lepiej. A mianowicie, heh, znowu ja sprowadzę troszeczkę tak mocniej na ziemię. Za rachunki płacimy, a oni jaki mają napęd? Hmm? Nie, no coś muszą mieć. Tylko gdzie my w tym wszystkim jesteśmy? Oni nam podpowiadają również te rzeczy, żebyśmy się uwolnili od tych rzeczy przyziemnych typu ciepło, zimno. Poradzimy sobie w, w zimie bez ciepła? Poradzimy sobie na dzień dzisiejszy, słuchajcie, poradzimy sobie bez ładowarek i bez prądu? Świeci ostro, kurczę, aż za ostro, ale Aleks rozumie wszystko. W porządku. Słuchajcie, i tak ciągle, no, gdzie jest główne pytanie? Skąd jest energia do tego? I znowu tu tyle razy było powiedziane o, przez wszystkie przypadki już o wymieniona energia, a na dodatek jeszcze o wodzie.
Hmm. I właśnie po tośmy odsłaniali tutaj, tutaj ten ekran, bo słuchajcie, dokładnie czterdzieści lat temu, ja jako taki mały brzdąc, tato mi kazał takie urządzenie pilnować, nazywało się wędzarka, tam się podgrzewało, rozgrzewało, wędliny się tak pięknie do, do spożycia przygotowywało, może ktoś starszy pamięta, jak to się było. I słuchajcie, widziałem, oczywiście tam przegapiłem pewną część, że nie można było wytworzyć za dużej temperatury, ja to przegapiłem, no i ta temperatura się tak, taki łącznik, blacha tam mocno się rozgrzała, miałem niewielką ilość wody w takim kubeczku i pozwoliłem sobie to polać. czterdzieści, ponad czterdzieści lat temu zobaczyłem to, co za chwilę wy zobaczycie. czterdzieści lat myślenie, skąd to się wzięło. Troszeczkę wody i ognia. Niektórzy mówią, że nie da rady połączyć ogień z wodą. To mam dobrą nowinę. Dosłownie tydzień temu w sobotę udało mi się to odpalić. Pomijając wszystkie kwestie wody, ja się z tym zgadzam. Wody, tematu wody nie znamy praktycznie. Każdy z nas jakiś, jakąś cząstkę rozpracowuje, a przyznam wam się szczerze, w pięćdziesiątą rocznicę mojego urodzenia dostałem zadanie właśnie to stworzyć. To, co tu widzicie, woda paliwem dwudziestego pierwszego wieku, to nie jest mój pomysł, od razu wam to mówię. Ja zostałem aby do tego zobowiązany, żeby to zrobić. Pierwsze kroki, pierwsze sukcesy mam. Po to wcześniej mi dane było to zobaczyć, jak ten przepiękny ogień, jaki płomień. Słuchajcie, jakie ciepło płynie, energetyczne również. Gdzie paliwem nas naprawdę oszukali. Oszukali pod tym kątem, że benzyna i ropa to jest, to jest paliwo. Słuchajcie, jak do, troszeczkę głębiej w temat wejdziemy, to zrozumiemy jedno. I porównamy te paliwa do świeczki, to benzyna i ropa to jest jak w świeczce knot. A przecież w świeczce knot nie jest paliwem. Dokładnie. I słuchajcie, udało mi się po tylu latach, sam nie wierzyłem tu, O, przepraszam, bo zakładałem sobie, że zacznę od podziękowań, bo do tego, do czego wspólnie muszę powiedzieć, doszliśmy. To nie jest tak, że to jest nie dość, że nie mój pomysł, nie moje do końca działanie, bo nagle nie wiem skąd, nie wiem dlaczego, ale pojawił się krąg niesamowitych osób wokół mnie. Fantastycznych, z fantastyczną wiedzą. Nieraz jak dochodziłem do ściany, że już nie mogłem sobie z tym poradzić, a mam to zrobić, no to nie ma innego wyjścia. To jeden telefon, jeden odwiedziny, nagle ktoś znowu ze znajomych dzwoni i mówi, słuchaj, przyjedź do mnie na spotkanie, bo tu taki wariat przyjechał z Warszawy, no, no niesamowite rzeczy tu opowiada, przyjedź, wy to tam jakiś kontakt złapiecie. Siedzi tu z tyłu, słuchajcie, w drugim zdaniu, uwierzycie, w drugim zdaniu on mi mówi, co ja mam zrobić, jakie kształty zastosować. W drugim zdaniu. Krzychu. Słuchajcie, no dziś cały czas musiałbym kapelusz w górze trzymać, bo tyle mam podziękować. No całej grupy nie jestem w stanie wymienić. Ludzi fantastycznych, z fantastyczną wiedzą i z różnych dziedzin. To jest najciekawsze, że ta nasza pojedyncza indywidualność, indywidualna wiedza, indywidualny zasób informacji da owoc potężny pod jednym warunkiem, że zdołamy się, Grzechu, co ty mówisz, połączyć siły. I wszystko jest tu potrzebne. Naprawdę nie możemy usypiać na, na żadnej, na żadnej pozycji, bo my mamy tu jakiś punkt swój własny do dołożenia. Emilcin, zapraszam wszystkich. Do Emilcina na sekundę wrócę, bo tam jest, była mowa pierwszego dnia o siatce wilka. Tam to jest również potwierdzone. Emilcin jest przepięknym miejscem, natomiast jak się przyjrzymy po owocach, bo ktoś mówił, że poznajmy po owocach, to świętej pamięci pan Wolski miał Jan, Jan Wolski. Miał synów, no i owoce dla tej rodziny są nieciekawe. Jeżeli ktoś czuje i przyjedzie tam w to miejsce, to proszę o telefon, bo ja tam dokładnie mieszkam piętnaście szesnaście kilometrów od tego miejsca, bo znowu są takie delikatne przekłamania. Jak pojedziecie, to, to jest wioseczka, wioseczka, to jest koło, obok Opola Lubelskiego.
Słuchajcie, pomnik nie stoi tam w tym miejscu. Tam trzeba założyć takie dosyć dobrze, bo tam troszeczkę podmokły teren, żeby pójść w to miejsce i to poczuć, to trzeba przejść około dwóch kilometrów łąkami, przez las, ścieżką, dojść w to, w to miejsce. Bo sam pomnik, jeżeli nawet ktoś czuje, odczuwa, przy pomniku raczej nic nie poczuje. To nie jest to miejsce. Znowu fajnie, że ten pomnik jest. Jest w Emilcinie, ale to nie jest tu, gdzie to wszystko się odbywa. I w tym roku na wiosnę było parę osób, które czuły. Budynki pana Wolskiego stoją, no i ludzie mają bardzo różne odczucia. Bardzo różne. Natomiast w naj... co roku już bodajże trzeci, czwarty zlot robimy wydarzenia nie z tej ziemi w Emilcinie. Pierwszy dzień jest poświęcony, pewnie cały weekend, sobota, niedziela. Sobota jest poświęcona typowo, typowo pod formę U F O, no rzeczy z tym związanych. Drugiego dnia my wchodzimy, wchodzimy z technologią nie z tej ziemi. Co się działo w tym roku? Jakie owoce nas czekają? Myślę, że to też to wszystko przyspieszy. Bo technika, technologia nam również może pomóc w tym przejściu dalej, przejściu wyżej. Bo te wszystkie rzeczy mają nas tutaj, te przyziemne i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to co zobaczyłem czterdzieści lat temu, mogę poprosić o ten filmik? Parę minut, parę minut. Możemy to światło, Aleks, tak przy... Słuchajcie, epicentrum zobaczcie. Słoneczko, słoneczko. Mamy akurat bez głosu. Udało mi się takie dosłownie, jest to technologia garażowa. Garażowa. Słuchajcie, udało się odpalić wodę. Fakt, że nie jest to sto procent energii z wody, czystej wody, natomiast jest to energia w osiemdziesięciu procentach. dwadzieścia procent jeszcze jest innego składnika. I teraz jak piękne rzeczy powstają. Oczywiście to nie jest perpetuum mobile. Na rozpędzenie trzeba dołożyć zewnętrznej energii, żeby rozpędzić. Natomiast potem, podając wodę w osiemdziesięciu procentach plus dwadzieścia procent innego składnika, zaczyna się zabawa. Miałem już zarzuty, że kochany, ludzie o wodę się zabijają, ludzie za wodę i tak dalej, i tak dalej. Ale po wyciągnięciu energii z wody, zgadnijcie, jak wystudzimy spaliny, co powstanie. No proszę bardzo. To my nie niszczymy jej. My korzystamy. Czy możecie sobie na ten moment wyobrazić, <laughs> To ile nas centralne kosztuje? A teraz technologia następna elektrycznych samochodów. A teraz jak tą energię, tą energię, tu zasilenie poodcinane. Już koniec, chodzi na swoim, chodzi na wodzie. Wyobraźcie sobie? Była mowa o Polakach wielkich. Słuchajcie, to wszystko mamy dane we krwi. My wielcy ludzie, my. I zobaczcie, jak znowu tak na chwilę, Grzechu, jak ty odjadę od rzeczywistości, ale, ale słuchajcie, jedna rzecz. Panie, panowie, przestańmy się dawać nazywać obywatele. My mamy się obywać? Jak nazwa mówi? My jesteśmy, panie tu są w całym tym kraju i panowie. Słuchajcie, naprawdę idą dla nas piękne czasy. Możemy, jeżeli się zorganizujemy, jeżeli jest to potrzebne, naprawdę zwarcie, bo naprawdę wierzcie mi, że mi dech zapiera, bo ja chcę naprawdę długo pożyć, w szczęściu, w zdrowiu, pomyślności. Dodam z ogromną ilością kasy, bo lubię ją rozdawać. Ja mam dzieci, ja mam wnuki. Wiecie, co to jest? Wiecie, o czym mówimy? Zdajecie sobie sprawę? Litr wody, tysiąc stopni Celsjusza. Jedziemy dalej, tysiąc pięćset. Jedziemy dalej, dwa tysiące. Sonda, która była włożona w środek, oto w środek w tym okienku widać w tym, jest, kochani, ma parametrów pomiarowych tysiąc trzysta stopni. Po piętnastu minutach wypadła, przepaliło. Zdajcie sobie sprawę, jaka energia? Energia, energia cieplna. Cieplna. Nie jestem fachowcem w żadnej energii duchowej. Nie chcę na ten temat mówić. Natomiast to, co się tu dzieje, kapelusze z głów i to już bez żartów. Do takiej, myślę, że wręcz zmuszony zostałem połączenia, po to mi ci wspaniali ludzie byli dani, żeby to zrobić. Oczywiście, to jest technologia garażowa. Chcę również się podzielić. Słuchajcie, podzielić to wiedzą. Natomiast mówiłem, chcę również spokojnie żyć. Jakbyśmy mogli to już przestać i wrócili na chwilę, i wrócili, słuchajcie, na chwilę. O, udało się obrócić? Super, gratuluję. I słuchajcie, ta wiedza jest dostępna. Naprawdę każdy z nas, kto potrzebuje potężnej ilości energii, bo to no niestety nie będziemy mogli tego wykorzystać przynajmniej na, na tą chwilę u siebie w domku. Bo wyobrażacie, wyobrażacie sobie dwadzieścia cztery godziny rura, która daje tysiąc dwieście stopni Celsjusza? Popłynie wszystko. Słuchajcie, jakie materiałówkiśmy przerabiali. I to wszystko dzięki tym wspaniałym ludziom, którzy nie wiem dlaczego, ale mnie otaczają.
Ktoś tam czuwa. Mówię, że ja nazywam go najwyższym szeryfem. Słuchajcie, bo to są piękne rzeczy, które w sobotę czułem po, po czterdziestu latach. Jak pierwszy raz zobaczyłem, czułem każdą komóreczkę w swoim organizmie, jak mi z radości drży. Niesamowite wrażenie. Odczucie, pełny odlot. Bo był taki okres czasu, jak to wszystko doświadczałem i tak dalej, i tak dalej. Znowu spotkałem mądrego człowieka, który najlepszy na świecie poduszkowce mu robi. Mówi, Jurek, o, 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 opatentuj te rozwiązania, mam dwa patenty, ale nie po to może do końca, żeby nie pozwolić to ludziom robić, ale nawet pomóż im. Natomiast po to, żeby cię nikt nie mógł yy, oskarżyć, że mu pomysł ukradłeś dobry. Bo to są te patenty. Ja pomogę. Tym bardziej, że podjąłem się, słuchajcie, robienie, jak ktoś sobie wejdzie w w w, woda paliwem dwudziestego pierwszego wieku, to jest W P dwadzieścia jeden. Słuchajcie, wszystkie informacje odczyta. Kiedy będzie spotkanie najbliższe? Liczba miejsc ograniczona. Ja przekażę wam całą wiedzę. Jak samemu można zrobić swoje słoneczko, które będzie nam świeciło. Oczywiście na własne potrzeby. Dochodzimy do takich rzeczy, abyśmy wspólnie mogli to dalej znowu przejść i bezpiecznie, i spokojnie, i do przodu. I, a to wszystko umożliwi nam przejście albo otworzy wizję, że nawet y, było jakieś powiedzenie z ogniem i wodą, nie łącz, tak? Było coś takiego? Słuchajcie, nawet te, te przysłowia to też jest kodowanie. Jeżeli ktoś ma wytrwałość, siłę i dalej chce działać, niech sprawdza. Bo jak się zbuntujesz i zaczniesz iść swoją, to będzie ci dane rozwiązanie. Będzie ci dane. Słuchajcie, to jest może nie do końca to miejsce, o którym po takich technicznych rzeczach powinienem mówić. Natomiast jak Andrzej zadzwonił, za co znowu? Słuchajcie, nie mogłem się oprzeć, nie oprze, bo już czułem, jak Andrzej dzwonił, że na ten dzień będę miał to rozwiązanie. Czułem to. Tak jak my wszyscy czujemy, że coś się zbliża. Czujemy. I to dojdzie. Oczywiście dojdzie znowu przez świadomość. Jeżeli my się otworzymy.
Grzechu, schodziłeś, mówiłeś, że e, zapytaj, czy chcą cię słuchać, nie? Słuchajcie, ja nie mogę. Znowu ten sam błąd. Ja muszę się podzielić z wami tą wiedzą. To jest tak wspaniałe. I słuchajcie, życzę wam w waszych życiach, życzę wam, czymkolwiek się zajmujecie. Ja wiem, że jest ciężko, bo to, to przecież też przeżyłem. Za to pierwszy ogień dostałem tak od mojego taty, <clears throat> to wtedy to nie było karalne i wtedy to tatuś to mógł i zawsze miał rację. <laughs> Myślę do tych rzeczy, że też powinniśmy wrócić, a tak a propos, słuchajcie, powiem wam o swoich odczuciach naprawdę głębokich typu, bo teraz jestem ojcem, jestem dziadkiem, o sposobach, sposobach wychowawczych typu nie denerwujmy się na, na naszych rodzicach, jak coś wymuszają, bo oni nas wtedy uczą dyscypliny, wytrwałości. No nieraz my młodzi się buntujemy, a ja jeszcze tak ciekawie jestem, bo jestem młodym tatusiem i jestem młodym dziadkiem również, także mam teraz to. I kiedyś miałem głębokie żal i pretensje do swojego ojca, że mnie ciągle tam karnosił i doprowadzał do pionu, a teraz jestem ogromnie mu wdzięczny. I to przyszedł czas zrozumienia. I słuchajcie, jeżeli coś w życiu wam nie, nie wychodzi, wyobrażacie sobie czterdzieści lat czekać na owoce? I przyszedł czas. Przyszedł czas. Przyszli ludzie odpowiedni, wiedza, elementy, żeby to zbudować. Słuchajcie, przepiękne. Nie będę przeciągał dłużej, bo naprawdę ja sam mógłbym do jutra rana wam tutaj... Na pewno by tematu nie zabrakło, ale nie o to chodzi. Słuchajcie, ja wiem, że jak się wchodzi, a jeszcze dodam, że na tej scenie, jak to osiedle było w projekcie, mieliśmy tu spotkanie na tej scenie, bodajże cztery lata temu. Nie pojechaliśmy, bo nam tam posadzka tam nie zaschła na budowie. Słuchajcie, tak cichutko weszłem, może gdzieś to jest, i powiedziałem, tu na tej scenie cztery lata temu, tu takie były rureczki oparte, wtedy to coś było o budownictwie i nowych rozwiązaniach. Ja w te cztery lata temu na tej scenie powiedziałem, że będziemy mieli wolną energię z wody. Dziś, jak już słyszałem Skaryszew, muszę tu być. Muszę potwierdzić swoje przed czteru latach słowa wypowiedziane na tej scenie. Za co Staszek tobie również dziękuję. Wszystkim dziękuję. Dziękuję wam za poświęcony czas, bo to są grupa ludzi, którzy naprawdę mogą pociągnąć to wszystko. A Grzechu, masz rację. Jeżeli nie chcą nas słuchać, spokojnie.
Ktoś chyba gdzieś musi też zostać, nie? Co my na to poradzimy? Słuchajcie, wszystkiego dobrego wam życzę. Jeżeli ktoś chce szczegóły, zapraszam. Telefon, mail podany, wszystko zapraszam. Słuchajcie, zmieniajmy na ile możemy, a zmienimy na lepsze. Wszystkiego dobrego. Kapelusze z głów. Dziękuję bardzo.
Jurek Orzeł, Emilcin. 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 Słuchajcie, moi drodzy, ja się długo zastanawiałem i tak mówiłem o tej wodzie, że to musi być nad wodą, no to mieliśmy wczoraj, to prawie Skaryszew zalało. Ale przecież teraz Jurek mi daje informację, gdzie oni chcieli ten festiwal. No tam, gdzie wylądowali w siedemdziesiątym ósmym. osiemdziesiąt kilometrów od Skaryszewa.